Marsz! Daj se spokój z aniołami, choć na pewien czas. Więc dobrze pomyślę, zanim odpowiedź dam. Choć blondynką jestem, rozum mam.
Maria Sęska. I
Moja kobieta też jest blondynką. I też tak mądrze gada. <laughs> Nieraz jak coś powie, to głowa mała normalnie.
proszę pana, przepraszam, prze, przepraszam.
Głowa mała.
O, jak dobrze. Pani Mario, za chwilę tutaj pojawi się pani ulubiony autor, którego kontrowersyjne dzienniki przysporzyły tyle rozgłosu pani wydawnictwa, wydawnictwu, profesor Józef Banaszak, który wiadomo jest znawcą pszczół, ale także koneserem muzyki i dlatego będzie dawał odpór swoim oponentom, popisując się wokalnie. I atrakcyjnie, i, i, i frontalnie. Profesor Banaszak, prosimy bardzo. Ja.
Nie cyganie, tylko prawdę piszę. Każde zdanie to jest goły fakt. Nie cyganie, ale słyszę, jak śpiewają o mnie tak. Gore, gore, on rozwiązał plotek worek, tak nie w porę, zamiast cicho sza. Te plagiaty, doktoraty, toć on nie ma sumienia. Gore, gore, on rozwiązał plotek worek, tak nie w porę, zamiast cicho sza. Te plagiaty, doktoraty, toć on nie ma sumienia. Kiedy słyszę te wierutne o mnie brednie, to boleję, że jest właśnie tu, w tej Bydgoszczy, wdzięku pełnej, tak niewdzięczny U K W. W porę, w porę, no bo jestem profesorem, a więc w porę zrozumiałem wprost, że wśród tylu zawistników, mych dzienników marny los. W porę, w porę, no bo jestem profesorem, a więc w porę zrozumiałem wprost, że wśród tylu zawistników, mych dzienników, Marny los. Moim zdaniem ostre me cenzurki są wpisane w specjalność mą. Ukochane moje pszczółki też kąśliwe przecież są. Ore, ore, chociaż zewsząd baty biorę, mam humorek, szabadabada. Choć senaty, rektoraty, wszyscy hajda na mienia. Ore, ore, chociaż zewsząd baty biorę, mam humorek jak wśród kwiatów bąk. Widzi mi się, że napiszę mych dzienników dalszy ciąg.
O, brawo, profesor Banaszak zapowiedział, że napisze dziennik.
Popatrz sama, mych dzienników ja mam już gotowy drugi tom.
Józek, nie strasz, idź z tym do świadectwa. Oszczędź oficynę mą.
Ja tu wykańczam wątki, co ciekawsze.
A teraz chcesz wykończyć też margrafsen, Józefie?
Ach, kobiety, słaba płeć niestety, słaba jak ten U K W. Tfu!
Dziękujemy bardzo. Maria Sęska i profesor Banaszak. Oj, panie Narwaniec.
Panie, u nas to się nic nie zmienia.
Tak.
Przedtem było K W, teraz U K W.
Proszę pana, niech pan...
A ludzie jak narzekali, tak narzekają.
E, tak, niech pan nie myli tylko pojęć. U K W to jest Uniwersytet Kazimierza Wielkiego. Pan chyba wie, kto to był Kazimierz Wielki.
No to tak mniej więcej tak.
Po oczach widzę, że pan wie, że to Kazimierz Marcinkiewicz. Kazimierz Wielki, proszę pana, to był król, który zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną.
Niby murowaną, a biedny murarz za robotą rozglądać się musi.
No tak, tak, ja, ja, ja zdaję sobie sprawę z pana trudnej sytuacji. A nie próbował pan się przekwalifikować? Czemu? Czemu nie?
To nie wchodzi w rachubę.
Dlaczego nie?
Panie, ja to murarstwo to ja mam we krwi. Ja je, panie, wyssałem z mlekiem matki. To znaczy się ojca, bo tatuś murował.
Stryjek murował. Dziadek murował. Babka.
Też murowała?
No gdzie no babka nie murowała przecież. Babka to śpiewała mi takie piosneczki przed zaśnięciem. Przy łóżeczku, takie murarskie.
No wiem, rosną w mieście domy z czerwoniutkiej cegły. Domy stawia mu... Co pan tak patrzy? Mur? Nie?
Nie, no to babka śpiewała inaczej szło.
Jak?
Zalecał się raz, ach do mnie, ach do mnie, murarz z budowy, co miał specjalność w zakresie, w zakresie prac rozbiórkowych, a że typowy był budowlany, zanim rozebrał, chrapał pijany.
No bardzo ładna piosenka.
No,
Panie Narwaniec, pan to by miał nawet...
no takie życiowe, rozumiesz.
Bardzo życiowe, pan by miał nawet szansę w szansie na sukces, proszę pana.
O nie, to, to musiałem sobie więcej golnąć.
No tak, ale to byśmy jakoś tak...
Chociaż oni tam w tej telewizji to też tak grają, jakby mieli wzięte, nie?
Z tym, że wie pan, w telewizji to pan by musiał wzbogacić interpretację, wie pan, nóżka, ręka, o, wie pan, tak bardziej, bardziej...
Nie, to ja tam bym zaśpiewał taką piosneczkę, co ją babka śpiewała, jak dziadka w domu nie było.
No, sami dorośli, śpiewaj pan.
Zalecał się raz, ach do mnie, ach do mnie, z wyżyn ręcista i przez pół roku on dla mnie, on dla mnie lodówkę wystał. A kiedy przyszła chwila intymna, to on był zimny i ja też zimna.
No bardzo ładnie.
No, życiowe takie.
<clears throat> Bardzo.
Roz...
Ja nie będę rozwijał z panem tego tematu, albowiem za chwilę pojawi się tutaj osoba duchowna, proszę pana.
Co? Znaczy się ksiądz?
Tak, ksiądz.
Prawdziwy?
Najprawdziwszy z krwi i z kości, na dodatek ze Szwederowa, proszę pana.
Coś ty narobił, człowiek.
Ksiądz Ryszard Pruczkowski. Prosimy bardzo.
Choć tylko prosty ze mnie proboszcz, to mnie przeciętny jednakowoż. Wie o tym całe Szwederowo i o swym Rysiu śpiewa tak. Kaznodzieją takim jest, takim wdechę, takim fest, co rozprawia żartami w krąg siejąc, no bo lubi, gdy ludzie się śmieją i umieją walor ten żurnaliści wziąć na cel, chcąc dać nerwu do czegoś nudnego. Proszą Pruczkowskiego.
Czasem do lasu ktoś mnie bierze, bom jest myśliwych duszpasterzem. Lecz gdy ustrzelę biedne zwierzę, wtedy ze skruchą nucę tak. Kaznodziejo, to był grzech, że przez ciebie zając zdechł, by odkupić więc czyny swe grzeszne. Pędź na stadion, na osiedle leśne i nim zacznie się tam mecz, na boisko z tubą wleć i kazanie tam palnij z nadzieją, że kibole Zawiszy zmądrzeją. O tym można tylko śnić, by w owieczki zmienić dzicz. Ale myślę, że to mi się uda. Trzeba wierzyć w cuda.
O, był, proszę państwa, ksiądz Pruczkowski. A...
Proszę księdza, proszę księdza. Ksiądz tam na Szwederowie kościół buduje, nie?
Przepraszam państwa.
No, a ja jestem budowlaniec. Jan Narwaniec.
Niech pan nie przymarudza, bo zaraz tutaj dama się pokaże.
Ojej, a to kto? Krystyna Loska.
Nie, nie, Anna Bańkowska. Prosimy bardzo.
Pan Twardowski z góry woła poprzez chmury: brawo, Aniu, bis. A Zemkę z Brukseli wznosi wina kielich, choć nie lubi pić. Jam jedyna, jam jedyna z tych już nielicznych lewicy lwic, co tak dobrze wciąż się trzyma i dba o imidż swój i szyk. Ani ciemniak mi Grażyna nie groźna, chociaż z wysokich list. Mackiewicz, a nie też przetrzymam, tańcząc ten swój bańkowska twist. Palikoty dzikie i Korwiny Mikke to jest dla mnie pryszcz. Za ważniejszą mam się, gdy na wiejskiej tańczę swój bańkowska twist. Jam jedyna, jam jedyna z tych już nielicznych lewicy lwic. Choć Miller z aniołami trzyma, nie zraża mnie to nic a nic. Sfer niebieskich się nie imam, liczy się konkret, a nie pic. I zawsze kończę, co zaczynam, jak choćby ten bańkowska Bańkowska twist.
Ależ bardzo ładnie. Dziękujemy bardzo. To była poseł Anna.
Przetańczyć całą noc mogłabym z księdzem, choć laicki pogląd mam.
Ach, możesz, siostro, chcieć, wszak taniec ludzka rzecz, lecz zważ ty na mój stan.
Nasz taniec ma być bardzo salonowy, bez żadnych tam dwuznacznych póz.
Jeżeli tak, to tak, czyli jak z siostrą brat. Niech żyje sojusz bratnich dusz.
Niech żyje sojusz.
No, jaki, jaki duet prawdziwego porozumienia i pojednania Bańkowska, Pruczkowski. O, ho, ho. I co? I co, panie Narwaniec? Rozmawiał pan z księdzem Rysiem e, o robocie?
No. Zaprosił mnie na rozmowę kwalifikacyjną.
E, tak, e, zaprosił do konfesjonału?
No coś, wypiłeś sobie czy na trzeźwo takie głupoty gadasz, no?
Nie, no, no, na polowanie.
Gdzie? Na polowanie! Eja. Bo mówi tak, mówi tak, mówi, na łonie natury, synu, najlepiej poznaje się człowieka.
Tak? A, tak, mam nadzieję, że pan nie będzie śpiewał tych piosenek z repertuaru swojej no, rozwiązłej babci.
Rozumiesz, do mnie, tak? Nie, nie, tych nie.
No.
Ale inne.
O jest.
Bo babcia śpiewała taką jedną, co by się do bigosu myśliwskiego w sam raz nadała. Patrz.
Dobra.
Zalecał się raz, ach do mnie, ach do mnie, z Tucholi leśnik, co na rozkładzie miał saren, miał saren chyba z czterdzieści. Więc gdy mnie nazwał swoją sarenką, w najbliższe krzaki uciekłam prędko.
No, bardzo ładnie. Bra, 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 bra.
Oj, życiowe, rozumiesz.
Bardzo ładnie. Nie, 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 nie. Tę, tę, tę piosenkę pan może zaśpiewać, ale przy tak grzesznej wyobraźni nie powinien pan przykładać ręki do budowy świątyni. I wie pan co, panie Narwaniec, ja tak panu szczerze powiem, patrząc na pana, za przeproszeniem, całokształt, to ja widzę, że pan się jednak chyba najlepiej nadaje do takich, wie pan, drobnych prac rozbiórkowych, proszę pana. Najlepiej.
Mówisz?
Tak.
No bo jest co rozbierać.
No panie Narwaniec, niech pan się za daleko nie posuwa, no przecież.
No patrz na tylko. No co?
Ortiz na Kujawskiej rozbierają.
No tak.
Torbyt rozbierają. Makrum rozbierają. Kaskadę. Kaskada to się sama rozebrała, jak zobacz.
Proszę pana, a jeszcze słyszałem, że będą rozbierali stadion Polonii.
Co, jo?
Tak.
To gdzie ja na żużel będę chodził?
Widzi pan. I o tym pomyślał ten mąż opatrznościowy Paweł Łysak i zawczasu przygarnął biednych żużlowców do teatru swojego.
Biednych, to biednych. Ja chciałbym być taki biedny jak Tomek Gollob, nie? <laughs> Na przykład. To mówisz pan, że chłopaki zapindalają teraz na scenie?
Tak!
Ale to huk musi być, nie?
No ale Łysakowi chodzi o to, żeby o teatrze po polskim w Bydgoszczy głośno było na całą Polskę. No czytał pan przecież chyba w gazetach.
Nie, tam za gazetami to ja nie jestem.
A no tak.
Za telewizorem bardziej. Jak tam sobie dają tym piaskiem po oczach, wiesz, po ziobrach. To, to jest taka komedia, że ta twoja szopka to mały pikuś.
No, no ale wie... E, tak, e, o, oczywiście z tym, że niech pan nie uogólnia. Są politycy bardzo stateczni i powściągliwi.
No tak, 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 tak. A ta Bańkowska tu z księdzem co wywijała? Nie, nie widziałem.
Proszę pana, Bańkowska jest kobietą i ona musi się raz po raz zapomnieć. Ale na przykład taki Paweł Olszewski, to on jest cały...
Czekaj, czekaj, czekaj. Olszewski, Olszewski, Olszewski.
No.
Już wiem. Okrągły na buzi, rozumiesz? Adwokat był premierem.
Nie, to jest pociągły na buzi nasz Olszewski, Paweł Olszewski, czołowy parlamentarzysta naszego regionu. No.
Najbardziej czołowy z naszych to był Jasiu Rulewski, ten co strajki rozpoczął i Romet wykończył.
No, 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 proszę.
Przez, przez niego wszystko upadło. Taką gospodarkę rozpieprzyć.
No, pa, panie Narwaniec, niech pan nie upraszcza skomplikowanego procesu ustrojowej transformacji, a Pawła Olszewskiego, jak pan zobaczy, to pan sobie skojarzy, bo to jest twarz P O. Młoda, inteligentna, zdolna, wyrazista twarz P O. Paweł Olszewski.
Paweł Olszewski.
Prosimy bardzo.
Idziemy. Chodź, chodź, tam, chodź.
Gdzie mam iść?
Choć tak mało u mnie wiosen, brzemię wielkiej sławy noszę, choć mam tak niewiele lat, a tak wiele jużem wart. Wesołe jest życie u Tuska, wesołe jak piosenka jest ta. Gdzie stąpnę, tam pod moje usta ktoś z radia mikrofon mi pcha.
Gdzie stąpnę, tam pod moje usta ktoś z radia mikrofon mi pcha. Dobre geny dał mi rodzic, co Bydgoszczy wojewodził, ale całą resztę jam wypracował sobie sam. Wesołe jest życie u Tuska, Olejnik mnie prosi i lis. I wszystko tak zgrabnie wyłuszczam, że niezły ma ze mną PiS zgryz. I wszystko tak zgrabnie wyłuszczam, że niezły ma ze mną PiS zgryz. Jeszcze tylko parę wiosen i się jeszcze wyżej wzniosę, jak ten Buzek. Czemu nie? I zaśpiewam wtedy, że wesołe jest życie bez Tuska, Bruksela piękniejsza niż Tusk. Przyznaje to żona Boguśka, to samo też mówi tatuś. Ram tam tam przyznaje to żona Boguśka, to samo też mówi tatuś.
Dziękujemy bardzo. To była nadzieja naszej polityki. Proszę Państwa, na zakończenie, zgodnie z tradycją, pojawi się w naszej szopce postać ogólnopolska, pozaregionalna, centralna, tabloidalna, którą nawet pan, panie Narwaniec, bez trudu rozpozna.
Palikot!
Na taką łatwiznę to nie idziemy.
Kaczyński?
Nie, nie, broń Boże, nie, niech pan siada. Nie, nie, Kaczyński nie.
Tusk!
Nie.
No to chyba lato z kręciną.
<laughs> Nie, nie, to ja, ja panu pomogę. To będzie, proszę pana, kobieta.
O, olejnik z kropką.
Nie, nie, nie.
Albo ta. Albo ta, co mi się zawsze z tą drugą myli. Bo obie tej samej szminki używają. Takie wygadane profesorki. Ale nazwiska to mają tak popie...
Nie, no, no, no.
Trudne do wymówienia.
Senyszyn i Staniszkis.
O!
No.
Seniszkis i Staniszyn. Tak.
Nie, też nie, proszę pana, też nie. Dla ułatwienia może coś panu podam. Jest to dama, która lubi dobrze zjeść.
Wiem!
Prezydentowa Komorowska.
No nie, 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 nie. Proszę pana, to było, to było co najmniej nietaktowne. To ja w takim razie powiem, jeszcze bardzo panu przybliżę, to jest osoba na literę G.
Na G to ja znałem tylko Gierka i Gomułkę.
Proszę pana, to jest kobieta na G, a właściwie na trzy G. Gary, gwiazda, gastronomia.
Ożeż ty, żeby cię! Gesslerka!
Tak.
Rewolucjonistka kuchenna!
Magda Gessler, prosimy bardzo.
Ludzie, nie rozchodźcie się. Teraz będzie tutaj prawdziwa wyżerka. Gesslerka!
Magda Gessler.
O, Gesslerka, pa!
Żrę, jak ja żrę, to wszyscy w krąg boją się. Knajpy szef, barman też mają stres, gdy pić zacznę jeść. Żrę, jak ja żrę, to cały kraj gapi się, gdy mdły barszcz, chudy farsz, ochrzan dam, co podoba się wam. Myślę, że tu nad Brdą restauracje też są, co by wizytą mą rangę wzmocniły swą. Byle kamery dwie, choćby i z T V B, pokazały wam mnie, Magdę Gessler jaki je. Prę, jak ja prę, prę na to szkło, no bo wiem, nie mój smak ważny tak, co ma twarz i mój wdzięczny mąż. Wiem, ja już wiem, że wszystkie gary adorem rzucę w kąt w chwili tej, gdy na mej krasie pozna się Sejm. Wtedy z poselskich ław dumna prawie jak paw, wśród zachwytów i braw, przyćmię sto innych sław. Ludzie wciąż żalą się, że debaty są mdłe. A ja dobrze wiem wszak, <laughs> co mam pieprzyć i jak. <laughs> Żrę, jak ja żrę, to
Wszyscy w krąg boją się. Knajpy szef, barman też. Mają stres, gdy pić zacznę jeść. <clears throat> Żrę, jak ja żrę, to cały kraj gapi się. Gdy mdły barszcz, chudy farsz, ochrzan dam, co podoba się wam.
Ale dziękujemy bardzo. To była Magda Gessler. Jaka uczta wokalna. <clears throat>
Bo ja ci powiem coś. Z tą kulturą w budowie to jest jeden wielki pic.
Oj, nie, oj, nie, jaki?
Czekaj, nie skończyłem.
Jak, jaki pi?
Nie skończyłem. I fotomontaż.
Ale nie, nie, niech pan nie przesadza, proszę pana.
Rozumiesz? No to pokaż mi jakąś robotę w tej kulturze. No dla mnie robotę, no bo...
Dobrze, proszę bardzo, proszę bardzo. My jesteśmy skłonni y, y, zatrudnić y, pana, panie Narwaniec, y, przy budowie przyszłorocznej szopki bydgoskiej. Zaraz przedstawię brygadę, y, z którą pan będziesz pracował. To jest właśnie rusztowanie muzyczne. Ten oto Maciej Afanasjew, Bogdan Ciesielski, Waldemar Matecki.
Jego znam! On jest ze Szwederowa.
Dobrze, Stefan Gołata i pierwszy front robót Barbara Kalinowska, Wanda Rzyska, Wiesław Kowalski, Witold Murański, Marek Rona i Zdzisław Prus. Dziękujemy Państwu za uwagę i na koniec zaśpiewamy piosenkę końcową.
Grunt to śmiech, bez uśmiechu żyć to pech. Lecz gdy wszyscy zdrowi, że okej, wtedy śmiej się, śmiej. A kiedy złe cię licho spotka, pamiętaj, że to zwykła szopka. Grunt to śmiech, bez uśmiechu żyć to pech. Lecz gdy wszyscy zdrowi, że okej, wtedy śmiej się, śmiej.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Śmiej, a kiedy złe, gdzie licho spotka, pamiętaj, że...